Jest oczywiście walkout, jak żeby inaczej. Jest biała flara i jest ikona.
Yeah, ikona Inform dwa, to ty man of the match tu, Carnival już, player of the year już, z dupy zrobię ci sezon.
Halo, halo, cześć i czołem, kluski z rosołem, moi drodzy, dobry wieczór albo dzień dobry, nie wiem, jak zwał, tak zwał. W każdym razie dzisiaj przyszedł czas na pierwszą ikonę w mojej drużynie. Wszystko będziemy robić absolutnie na żywo, więc sam nie mam bladego pojęcia, co się tutaj trafi. Wy raczej sądząc po miniaturce już wiecie, no i po tytule. Ale w każdym razie, na samym wstępie chciałbym poprosić o zostawienie kciuka w górę, bo ostatnio YouTube dosyć chyba wydał jakiś wyrok na mój kanał i zasięgi poszły tak, więc zachęcam bardzo serdecznie do zostawienia kciuka w górę, bo wtedy zasięgi lecą. Dobra, koniec bloku reklamowego. Blok reklamowy, fantastycznie. Ale moi drodzy, ikona to nie koniec atrakcji, ponieważ, no, tak jak zapewne wiecie, jeżeli oglądaliście jakieś moje streamy, wykonywałem wszystkie karty za wymiany F U T w tym w tym miesiącu, tak więc mamy wszystkie czternaście kart i sprawa wygląda tak, że na samym początku chciałem docelowo wziąć tego Fodena. Patrząc na mój skład, jak jeszcze wtedy w tym składzie się znajdował Aguero i Aubameyang, no to Foden zamiast Aguero pasowałby idealnie, bo no fantastyczny zawodnik ofensywny, ma już po upgrade'zie cztery gwiazdki sztuczek, a też w defensywie byłby w stanie coś zrobić, gdyby wracał, a u mnie właśnie w składzie ten S P O zawsze też wraca. Niemniej jednak Phila Fodena odpuściłem ze względu na zmianę składu, teraz tam jest kolorowo, tam jest e, Brazylia, tam jest Rio de Janeiro, więc Phil Foden tutaj kompletnie nie pasuje. Więc zacząłem się zastanawiać, czy zatem nie wybrać sobie Hulka i Suso. Załącznie też czternaście kart, bym miał wtedy dwa informy, inform osiemdziesiąt siedem, inform osiemdziesiąt cztery, no i wtedy by mi coś to ułatwiło do S B C, a chociażby do S B C o ikonę. Ale moi drodzy, no standardowo, ja się połasiłem, ja się połasiłem, ja zrobię sobie S B C opaczkę za sto ka i opaczkę za pięćdziesiąt pięć ka, tak więc moi drodzy, zaczynamy wykorzystanie pięciu kart wymiany F U T właśnie za marzec. Mamy wszystkie karty, więc wysyłamy i mamy tym samym odblokowane S B C z mega paczką rzadkich kart za pięć foot swapów. Zatem czas, y, spokojnie, dobrze, odbieramy tutaj nagrody, my to otworzymy sobie później. Teraz lećmy jeszcze wykorzystać to S B C za dziewięć tych foot swapów. Czy mamy wszystkie? Tak jest, mamy wszystkie, zatem moi drodzy, tak to wygląda. Te wszystkie karty zbierałem na przestrzeni całego miesiąca. W S B C, w Division Rivals, w Squad Battles, w pojedynczych meczach online. Naprawdę trzeba było troszeczkę się postarać, żeby je wszystkie zgarnąć, ale w każdym razie, moi drodzy, mamy zrobione te dwa S B C za foot swapy. No i teraz pytanie, czy coś się tutaj trafi, czy coś się trafi, co nam ułatwi przede wszystkim jakiekolwiek zrobienie tych S B C o ikonę, bo nie ukrywam, gdybym wziął sobie Suso, to tego Suso z y, Informem, to bym miał to S B C już z bani kompletnie, bo brakowało mi tylko jednej karty. Ale ja mimo wszystko się połasiłem, zatem zaczynamy. Paczka z dwudziestoma czterema rzadkimi zawodnikami. Niestety nie ma walkoutu, ale jeżeli będzie coś osiemdziesiąt pięć, to ja mimo wszystko będę zadowolony.
Brazylia, L O, już miałem myśleć, to jest Filipe Luis, to jest Filipe Luis, okej, Filipe Luis jest spoko, tylko problem jest taki, że Filipe Luisa już mam w tym S B C o, o ikonę, to jest mały problem, ale dobrze, spokojnie. Pytanie takie, czy to są karty wymienne? To są karty wymienne, kapitalnie, dobrze, to są karty, zatem, moi drodzy, możemy jak najbardziej z tego zrobić jakiś profit tutaj i Aramendi, ty cofniesz się do składu z takim overallem jak najbardziej. Coś jeszcze tutaj mamy? No nie, mamy tylko Filipe Luisa, który kosztuje tak z ciekawości około siedemnastu szesnastu tysięcy monet, nawet go tutaj nie licytują, no to dałbym czternaście, tak, czternaście. Za czternaście już go licytują, zatem wszystko sobie dajmy na listę transferową i lećmy otworzyć teraz paczkę za sto ka. Walkoutu nie było, ale ja jakoś super narzekać nie będę. Jest to całkiem, całkiem okej paczuszka. I teraz, czy będzie walkout? Niestety, niestety, w paczce za sto ka nie ma walkoutu, ale to będzie inform, nie? To co to się tam tak świeciło? No nie, no nie mówcie. De Ligt osiemdziesiąt trzy! To ja lepszą paczkę za pięćdziesiąt pięć ka miałem niż za sto ka. Dlaczego? Jak do tego doszło? W ogóle o co tu chodzi? Czemu tu jest czterech zawodników tylko? To nie, to czekajcie, to ja na odwrót, to ja tamtą lepszą paczkę otworzyłem wcześniej, a teraz tę gorszą. To ja jestem dzbanem. Przepraszam. To ja jestem... To, no dobra, okej. Mimo wszystko wydaje mi się, że z tych kart jesteśmy w stanie tutaj coś ukrzesać, jakiś profit mniej więcej. Bardziej chyba mniej niż więcej. Trzeba było wziąć tego Suso i Hulka i byśmy mieli to z głowy, ale no cóż, Polak mądry po szkodzie, jak to się mówi. Teraz na pewno będę mądry. Nie będę. Mój skład na obecną chwilę wygląda następująco. Czy chciałbym tutaj jakąś ikonę? Chciałbym. Czy chciałbym ją na jakiejś pozycji? Powiem tak. Widziałbym tutaj ikonę dosłownie na każdej pozycji oprócz lewej pomocy, bo ta lewa pomoc jest zarezerwowana przez Edena Hazarda i to jest zawodnik, który jest po prostu nieruszalny, nie do wyrzucenia absolutnie nigdy w życiu, tak więc będę się cieszył z każdej ikony, no chyba że trafimy naprawdę jakiś szrot, ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Niemniej jednak przejdźmy sobie do tego wyzwania budowania składu i moi drodzy, w ulubionych S B C mamy oczywiście player picki i rozbudowę osiemdziesiąt dwa, ale mamy też średnią wersję ikony niewymiennej, tak więc zacznijmy to S B C i mamy tutaj, moi drodzy, bardzo proste wytyczne, bo skład o ocenie osiemdziesiąt cztery, skład o ocenie osiemdziesiąt pięć i skład o ocenie osiemdziesiąt sześć. I jedynymi, tak na dobrą sprawę, jedynym utrudnieniem, no to to jest fakt, że po prostu musicie mieć informa drużyny tygodnia i tyle, ale to jest żadne utrudnienie. Zatem przejdźmy do pierwszego S B C, czyli tego S B C za osiemdziesiąt cztery punkty overalla i wygląda to następująco. Moi drodzy, i teraz już chciałbym was uspokoić. Każdy może powiedzieć zaraz, że hej, przecież to jest w ogóle beznadziejnie zrobione, to można było zrobić dużo lepiej, taniej. Tak, można było. Tylko sprawa jest taka, że wszystkie karty są u mnie w klubie i te karty są niewymienne. Więc jeżeli w rzeczywistości byłoby może mi tutaj kogoś żal, to tak teraz, no No nie, no, no wybaczcie. Zatem, moi drodzy, wysyłamy do klubu, znaczy do klubu, zatwierdzamy S B C za osiemdziesiąt cztery. Tym samym dostajemy paczkę dwóch piłkarzy. Yy, no to skoro dostaliśmy, no to grzechem by było jej nie otworzyć od razu. Zatem otwieramy tę paczuszkę, jest bez walkoutu. Co za zaskoczenie. No i jest bez ekranów. I to będzie ktoś nisko oceniony, siedemdziesiąt siedem overalla. Okej, czas na następne S B C. Po sprzedaniu kilku kart z tych moich nieszczęsnych paczek tylko i wyłącznie utwierdzam się w tym, że tak, lepszą opcją byłoby wzięcie tych informów, jednak no w składzie osiemdziesiąt pięć, moi drodzy, tutaj brakuje mi jednego zawodnika i tak jak widzicie, gdyby tutaj, gdybym wziął tego, teraz po prostu już jestem na siebie zły, myślałem, że może jakimś cudem coś z tych paczek poleci, no jednak nie, no w każdym razie docelowo w tym składzie był na prawej pomocy ten Suso osiemdziesiąt siedem, no a teraz muszę polecieć gdzieś do, na rynek transferowy, wyszukać po prostu Gigiego Donnarummę, a chyba mam nie tą wersję. I okej, znaleźliśmy za pięćdziesiąt cztery tysiące monet, zatem wracajmy sobie do S B C. Jezu Chryste. Właśnie sobie uświadomiłem, co zrobiłem. Wystawiłem karty, które miały być do S B C osiemdziesiąt pięć, do S B C osiemdziesiąt cztery. A te karty, które miały być do osiemdziesiąt cztery, są w tym S B C osiemdziesiąt pięć. Pomińmy fakt, jak skrajnym idiotą jestem i przejdźmy do S B C osiemdziesiąt sześć, bo tutaj, no jak widzicie, są takie karty. Mam Kamila Glika, którego dostałem za FUT Champions. Mamy urodzinowego Naldo, który jest na środkowym pomocniku defensywnym i tak czy siak by u nas kompletnie nie grał, a tu są trzy karty, które musiałem do tego S B C dokupić, czyli Raul Albiol, Sergi Roberto i Edinson Cavani. To są te trzy karty tych trzech zawodników, zatem moi drodzy, w tym momencie S B C osiemdziesiąt sześć też mamy zakończone i w tym momencie jedyne co, no to pozostało mi jakimś cudem wybrnąć z sytuacji i zrobić, żeby to S B C osiemdziesiąt pięć jednak doszło do skutku. Może w tym pomoże mi... Nie pomoże mi ta paczka. Zdecydowanie mi nie pomoże. No ale Francja, lewy obrońca to jest Dine osiemdziesiąt jeden. Okej, udało mi się to jakoś uratować. Bardzo prowizorycznie, bardzo kosztownie, ale trudno. Polak głupi się uczy na błędach i niestety na swoich. I tym samym sposobem ostatnie S B C, które wynosi osiemdziesiąt pięć overalla, mamy zrobione. I cała masa osób się mnie pyta właśnie, a po co ty zawsze robisz na streamach te wszystkie wyzwania karnibalowe, na przykład teraz urodzinowe jak robiłem, no to no sami widzicie na, na najprostszym przykładzie, pierwszym z brzegu, no że to się później przydaje do S B C, a jak można dostać takie karty za nic, a tak czy siak nimi nie będę grał, no to naprawdę warto. Zatem, moi drodzy, to wszystko jest klepnięte w tym momencie. Zlatan Ibrahimowicz nas uratował, no i Gervinho oczywiście, no i chyba tam jeszcze Barkley, ale mniejsza z tym, tam nie było żadnej karty, którą gramy, na której by w jakikolwiek sposób mi zależało i mamy średnią wersję ikony niewymienną.
I błagam, niech tutaj będzie coś dobrego. Na sam początek, na taki dobry początek paczka dwóch piłkarzy. Jak tu jeszcze w ogóle będzie jakiś walkout albo ekrany, to już w ogóle będzie fantastycznie. Dobra, walkoutu nie ma. Czy ekrany będą? No nie, też ekranów nie będzie. I wygląda to źle, to jest Jackson Martinez, czyli jak w FIFA czternaście jeszcze by było super, ulala, kozacko, to tak teraz już nie. Zatem, moi drodzy, teraz średnia wersja ikony. Błagam. Jest oczywiście walkout, jak żeby inaczej. Jest biała flara i jest ikona. I to jest Francja, to jest S P D. Uuu, nie! Co, czekaj, nie wiem, czy mam się cieszyć, czy nie. Bo Desailly to spoko, bo Chelsea, ale... Nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy mam się cieszyć. Czy, czy on jest dobry? On przede wszystkim, on na środku obrony byłby dobry. A ten S P D to tak dwa na dziesięć chyba. Kurde blade. Czy było warto? Piszcie w komentarzach, bo ja nie wiem. Mamy Desailly'ego. Pierwsza ikona w FIFA dziewiętnaście. Pierwsza ikona, jaką kiedykolwiek otworzyłem. No, skłamałbym, gdybym powiedział, że się nie cieszę chociażby z tego zawodnika, bo się cieszę, tak jak mówiłem, chociażby ze względu na to, że tutaj mamy pięknie Chelsea, gdzie mamy dwieście dwadzieścia dwa spotkania. To jest absolutnie legenda Chelsea, kapitalny zawodnik, tylko chyba bardziej bym się cieszył z wersji tego zawodnika na środku obrony, ale nie wiem, może wy widzicie jakąś szansę, jak to uratować, albo Desailly będzie grał zamiast Kante. No ja nie wiem, nie mam pojęcia, serio. Dajcie mi znać w komentarzu, co ja mam o tym myśleć, bo ja poważnie mówiąc, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. W każdym razie Desailly bierzemy do klubu. I teraz pytanie najważniejsze. Czy było warto? Na obecną chwilę, moi drodzy, mój skład wygląda następująco. Mamy tutaj Williana, tak jak wcześniej robiłem S B C o Williana, jest Anderson Talisca, no i tutaj jest ten N'Golo Kante i teoretycznie zamiast tego N'Golo Kante ten Desailly tutaj pasuje jak ulał, tylko kurczę, no... No nie do końca, jakby ten Desailly był tutaj obok tego Rudigera, to ja bym był w nim... Ej, ej, teoretycznie tu jest sto procent zgrania, on jest na sześciu punktach zgrania, ale to tak chyba nie powinno wyglądać. Naprawdę nie wiem, dajcie mi znać, bo zaraz chyba sobie jeszcze wbiję na rzeźników i tam zobaczę, zapytam się o opinię, bo... Bo sam nie wiem, co mam o tym myśleć. No w każdym razie zrobiliśmy, moi drodzy, S B C o ikonę. Wyszło naprawdę... No właśnie problem jest taki, że nie wiem, jak wyszło. Ale trzymajcie się, mam nadzieję, że się wam podobało. I dajcie znać, czy wy też zrobiliście S B C o swoją średnią ikonę, czy nie robiliście, a jeżeli robiliście, to co trafiliście. I sprawdźcie koniecznie ostatnią parodię Ariany Grande Seven Rings na moim kanale pod tytułem siedem kart. Trzymajcie się na razie i pa pa, cześć!
Ja chcę ikony, ja chcę te toty, ja chcę te karty, wydaję te kwoty. Ty też je chcesz? O nie, to moje. Spoglądam i wiem to, ja chcę to, ja mam to.